Dzień dobry, Grzegorzu.
Dzień dobry.
Proszę, powiedz parę słów o sobie.
Nazywam się Grzegorz Procyk, mam dwadzieścia trzy lata. Jestem aktualnie studentem piątego roku kierunku lekarskiego na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Jednocześnie jestem też doktorantem drugiego roku w Szkole Doktorskiej też Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. No i myślę, że medycyna zajmuje główną część mojego życia aktualnie. Poza tym no, nauka też od zawsze tak naprawdę była gdzieś tam mi bliska. Myślę, że już od podstawówki.
A kiedy zdałeś sobie sprawę, że medycyna to twoja ścieżka?
No, nie byłem pewny, bo właśnie byłem tak zainteresowany nauką, raczej w kierunku nauk biologiczno-chemicznych, w przeciwieństwie do mojego brata, który zainteresuje się, jest programistą, więc to w kierunku bardziej tych nauk no właśnie informatycznych, matematyka, fizyka.
Mhm.
No w moim przypadku właśnie to były bardziej biologiczno-chemiczne, aczkolwiek no, w gimnazjum szczególnie bardzo tam interesowałem się też fizyką e, tak naprawdę. Już na etapie liceum gdzieś tam wybierając profil biologiczno-chemiczno-matematyczny, ukierunkowałem się w tę stronę trochę bardziej.
Mhm.
Wiedziałem, że jeśli e, miałbym wyjeżdżać gdzieś za granicę, to raczej e, no, nie, nie byłaby to medycyna, myślę. A natomiast jakbym w Polsce zostawał, to raczej medycyna i ostatecznie e, taka decyzja zapadła i z perspektywy czasu jestem z niej zadowolony, bo odnajduję się w tym, w tym kierunku.
Mhm. I z projektem medycznym przyszedłeś do programu Talenty Jutra, którego jesteś laureatem. Powiedz proszę, co to za projekt?
A w tym projekcie jest to tak naprawdę, można powiedzieć, kontynuacja, rozszerzenie moich badań, które już realizuję w ramach swojego doktoratu. Mianowicie w moim badaniu skupiamy się na, na osobach, które mają ciężką stenozę aortalną i są poddani zabiegowi TAVI, czyli przezcewnikowego wszczepienia zastawki aortalnej.
Mhm.
U pacjentów, którzy mają tę ciężką stenozę aortalną, są dwie główne metody leczenia. Pierwsza, taka bardziej, można powiedzieć, konwencjonalna, to operacja chirurgiczna.
Mhm.
Jednak wiąże się z dużym ryzykiem no właśnie samej operacji chirurgicznej, bo jest to operacja na przysłowiowo powszechnie mówionym o otwartym sercu, tak? Natomiast taką nową, nową, gdzieś tam około dziesięć do piętnastu lat metodą jest leczenie przezcewnikowe, to znaczy, że przez dostępy naczyniowe wprowadzamy cewniki, którymi dostajemy się do serca, nie otwierając klatki piersiowej, jedynie manipulując tutaj w obrębie tych naczyń.
Mhm.
Jesteśmy w stanie tę zastawkę wymienić, wstawić, wstawić nową zastawkę tak naprawdę. No właśnie i teraz pytanie jest takie, kto lepiej zyskuje na, na tym wszczepieniu przezcewnikowym, kto lepiej z, z, z operacji chirurgicznej.
Mhm.
Aktualnie, aktualne wytyczne wskazują, że operacja chirurgiczna no, jest jakby wyjściowym tym sposobem leczenia, natomiast przezcewnikowe wszczepienie zastawki aortalnej jest metodą dla osób szczególnie starszych, z zespołem kruchości, obciążonym różnymi innymi chorobami i osób, które mają po prostu wysokie ryzyko chirurgiczne z tego względu.
Mhm.
I celem mojego wyjściowego badania, bo do tego już pomału dochodzę, było zbadanie, czy lipoproteina A, wariant lipoproteiny o, o małej gęstości, czyli, czyli L D L, tutaj powszechnie uznawanej za ten zły cholesterol, jak to się mówi często, czy ona, czy poziom tej lipoproteiny A, Jest w stanie przewidzieć, jak pacjent zareaguje na leczenie, to znaczy jaka będzie jego będzie przeżycie po tym zabiegu.
Mhm.
Same podstawy takie teoretyczne wynikają z tego, że ta lipoproteina A, podwyższone stężenie tej lipoproteiny A jest uznanym nowym czynnik, niezależnym czynnikiem ryzyka wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych, to znaczy i to jakby ciągłym czynnikiem ryzyka, to znaczy im wyższe stężenie, tym to ryzyko sercowo-naczyniowe jest większe. Natomiast też w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zgodnie z konsensusem Europejskiego Towarzystwa Miażdżycowego została też uznana jako nowy czynnik ryzyka stenozy aortalnej.
Mhm.
Stąd też e, gdzieś tam pomysł na to, żeby te lipoproteiny A w tym, w tym, w tym kontekście zbadać. Mając swoje te wyniki wstępne, wyniki tak naprawdę może nie wstępne już, tylko wyniki dotyczące samej tej lipoproteiny A jako tego potencjalnego predyktora, czyli czynnika, który jest w stanie przewidywać e, śmiertelność pacjentów po zabiegu TAVI, odpowiedź na to leczenie, postanowiłem zbadać kolejny czynnik, który jest, którym jest interleukina szósta.
Mhm.
Pomysł na interleukinę szóstą wziął, wziął się z kolei stąd, że jest ona również czynnikiem związanym z ryzykiem nie tylko choroby sercowo-naczyniowej, ale są również doniesienia, że jest związana również z ryzykiem, większym ryzykiem rozwoju stenozy aortalnej. A ponadto ciekawa obserwacja dotycząca tego, że pacjenci, którzy przyjmowali inhibitor, antagonistę interleukiny szóstej, okazywało się, że oni mają obniżone stężenie lipoproteiny A. To znaczy, że u nich to obniża. A to jakby co jest też ważne, istotne w tym kontekście, że nie ma leków, które by były wskazane jednoznacznie w obniżaniu stężenia tej lipoproteiny A.
Mhm.
Są badania nad badaniami, nad lekami, które by takie wskazania miały i są one już w końcowej fazie tak naprawdę te badania, więc być może wkrótce doczekamy się przełomu w tym, w tym zakresie.
Jeśli dobrze zrozumiałam, to jeżeli obniżymy lipoproteinę A, to mamy szansę, że ta stenoza aortalna się nie rozwinie.
To jest zbyt, myślę, że to jest już zbyt daleko idące um, gdzieś tam rozumienie.
Okej.
To, co na pewno ja badam jako pierwotny, pierwotny zamysł, to czy ja mogę wykorzystać lipoproteinę A jako taki marker, który by mi wychwytywał pacjentów, którzy się będą gorzej rokowali po tym zabiegu TAVI.
Mhm. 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 Rozumiem.
I w związku z tym byłby to taki dodatkowy element, który mogę wykorzystać przy kwalifikowaniu pacjentów do TAVI versus operacja chirurgiczna. Oczywiście trzeba byłoby zobaczyć, jak też jest zachowanie, jak, jak też jest rokowanie względem tego po operacji chirurgicznej, względem tego poziomu wyjściowego lipoproteiny A.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, jest to zawsze jakaś dla nas dodatkowa informacja. Gdyby na przykład się okazało, że wysokie stężenie oznacza gorsze rokowanie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To jest to dla nas dodatkowa informacja. I teraz kolejnym celem badania jest zbadanie tego, czy kolejnym etapem tak naprawdę, elementem, dodaniem, rozszerzeniem tych badań jest badanie w tym samym kontekście interleukiny szóstej, czyli czy również poziom tej interleukiny szóstej, a w badaniu też zakładam jej rozpuszczalnego receptora, których stężenia są ze sobą powiązane, czy jej poziom również jest w stanie przewidzieć odpowiedź pacjentów na to leczenie.
Mhm. Mhm.
I dwa, czy przewidywanie tego, tej odpowiedzi na leczenie, interleukiny szóstej i lipoproteina są od siebie w jakiś sposób zależne, czy niezależnie od siebie przewidują. I jest to faktycznie potencjalna droga do e, dalszych e, rozważań i stawiania hipotez, właśnie takich jak Pani powiedziała, że być może gdyby obniżyć przed zabiegiem, to być może pacjenci rokowaliby na przykład lepiej, gdyby się okazało, że, że faktycznie wysokie stężenie e, jest związane z większym ryzykiem.
Mhm. Mhm. Y, Grant będziesz realizował w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pewnie to nie jest, y, ścieżka, która wyczerpie odpowiedzi na te pytania, które sobie stawiasz. Jak myślisz, jak dużo czasu potrzeba, żeby znaleźć taką odpowiedź?
To zależy też na jakie pytanie tak naprawdę. Na te takie, ja starałem się w swoim projekcie mm, zawrzeć takie pytania, na które realizując ten projekt będę w stanie odpowiedzieć. To znaczy konkretne pytania, czyli właśnie czy poziom tej interleukiny szóstej jest w stanie przewidzieć odpowiedź pacjentów y, po TAVI, czy to potencjalne przewidywanie jest zależne, niezależne od lipoproteiny A i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc odpowiedź na te pytania, które ja mam, będę w stanie y, znaleźć w przeciągu tego następnego roku, w którym będę realizował projekt, znajdując odpowiedzi, czy to pozytywne, czy negatywne, bo tutaj w żaden sposób nie nastawiam się na konkretne, uzyskanie konkretnej odpowiedzi, pozwoli tak naprawdę na sformułowanie kolejnych hipotez, na zaplanowanie kolejnych badań, które, no, mam nadzieję, gdzieś tam będą dalej się toczyć.
Mhm.
<laughs>
Czyli tak naprawdę popychamy trochę tę naukę do przodu.
Tak.
Czy chciałbyś się zajmować nauką w przyszłości?
Tak, myślę, że zdecydowanie tak. Towarzyszy mi już od, od, no, tak naprawdę od dawna i, i myślę, że to jest taka jakby moja, no można powiedzieć też, że pasja w pewnym sensie.
A jakie jest twoje naukowe marzenie?
Zależy jak, jak wysoko, jak wysokie marzenia mam mówić, czy marzenia w stre-, czy marzenia w sferze do realizacji, czy marzenia w sferze takich e, e, raczej marzeń e, wyimaginowanych.
Sky is the limit.
No takich na pewno ska-, skali do realizacji, e, na pewno chciałbym gdzieś tam swój ten rozwój naukowy, może mierzony tak stopniami naukowymi, e, czyli e, tym tytułem, bo w naszej, e, w Polsce jest jednak najwyższy ten tytuł profesora zwyczajnego do myślę tam trzydziestego, trzydziestego piątego roku życia. To jest tam mój taki dość ambitny cel.
To dość, y, szybko.
Tak, tak. Myślę, że ambitny cel, aczkolwiek nie jest on nie do zrealizowania.
Mhm. A łatwo jest młodym naukowcom w Polsce?
I na pewno najtrudniej jest zacząć, bo jest się w tym świecie nau-, nauki nowym, za-, też zależy tak naprawdę w jakich dziedzinach w tej nauce się działa. Zupełnie inaczej jest na pewno w medycynie, zupełnie inaczej jest w naukach stricte podstawowych, biotechnologii i tak dalej, czy w naukach ścisłych to już w ogóle na pewno jest też jeszcze inaczej. W naukach też teoretycznych, jak matematyka na przykład.
Czy ty trafiłeś na wspierających naukowców?
Teraz osoba, z którą współpracuję, czyli mój promotor, pani docent Aleksandra Gąsecka, zdecydowanie jest osobą, która mnie bardzo wspiera i której no, dużo, dużo zawdzięczam i bardzo, bardzo cenię też kontakt, który z nią mam, więc w tym aspekcie zdecydowanie bym powiedział, że trafiłem na, na dobrą osobę.
Super, takich osób ci życzę na twojej ścieżce po tytuł profesora i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.